Zapamiętajcie tę jedną rzecz. Co się stanie, gdy w trakcie spłaty kredytu konsumenckiego, który wzięło małżeństwo, dojdzie do rozwodu? Czy można w takiej sytuacji skorzystać z sankcji kredytu darmowego? Pewnie, że można. Są jednak dwa warunki, jakie należy spełnić. Pierwszy, umowa musi zawierać naruszenie ustawy o kredycie konsumenckim. Drugi, o sankcję kredytu darmowego muszą wystąpić wszyscy kredytobiorcy, nawet rozwiedzeni. Dla banku jesteście bowiem małżeństwem aż do spłaty ostatniej raty kredytu. Nie ma możliwości, aby reklamację, oświadczenie o sankcji kredytu darmowego czy pozew złożył tylko jeden z byłych małżonków. Warto więc się porozumieć, bo korzyści mogą być spore. Zwrot odsetek, zwrot kosztów i niższa rata kredytu. Mam też pomysł na to, w jaki sposób rozwiedzeni małżonkowie mogą wykorzystać zwrócone przez bank odsetki, koszty, a tym samym jak mogą dojść do porozumienia. Pomysł ten znajdziecie w opisie filmu. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam na rozmowę. Link znajdziecie w komentarzu.